Francji. Rządzący Francją termidorianie boją się, że jeżeli dojdzie do wyborów, to mogą wygrać monarchiści, rojaliści, zwolennicy restauracji monarchii, bo oni dominowali na francuskiej prowincji. Stąd wymyślono zasadę, że do Rady 500 Rady Starszych musi być wybranych 2/3 spośród członków konwentu. Czyli tylko 1/3 miejsc w nowym parlamencie francuskim mogli obsadzić ludzie nowi, a 2/3 były przeznaczone dla tych, którzy już w tym parlamencie zasiadali. Ta regulacja uniemożliwiała przejęcie kontroli nad francuskim parlamentem zwolennikom monarchii. Jak na te machinacje procesem wyborczym reagują Francuzi? Tak o tym pisał Marian Kukiel. Dekrety tyczące się tej operacji, odbierające obywatelom prawa wyborcze, zostały przyjęte odpowiednio spreparowaną większością głosów przy absencji milionów. Na 48 sekcji paryskich 30 ogłasza dekrety za nieważne. Paryż cały poruszony. Wreszcie, gdy konwent rozwiązał zgromadzenia wyborcze i wypuścił z więzień terrorystów, by ich uzbroić, sekcje porwały za broń. Tym razem za przywództwem rojalistów, z którymi z nienawiści dla zgnilców z konwentu idzie nawet proletariat pozbawiony głosu. Czyli widzimy, że tutaj przeciwko politykom francuskim jednoczy się opozycja od lewa do prawa. Zgnilcami nazywano ludzi rządzących wówczas Francji. 3 października powstanie ogarnia Paryż. Najbardziej energiczny spośród termidorian, późniejszy członek dyrektoriatu, Paweł Bara, który miał kierować obroną konwentu, dobiera sobie do pomocy młodego generała Napoleona Bonaparte, który przebywał w Paryżu bez przydziału, bo odmówił objęcia stanowiska w Wandei. Przyszły cesarz Francuzów ściąga pospiesznie do Paryża artylerię i ogniem z dział tłumi rewoltę. Po tym wydarzeniu Bonaparte został dowódcą armii wewnętrznej, a z jego pomysłami i koncepcjami zaczęli liczyć się najważniejsi politycy ówczesnej Francji. Zgodnie z drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin 1768. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.